Witam wszystkich. Dzisiaj będzie o tym, w jaki sposób, oczywiście jak najprostszy, przygotować maść propolisową. Propolis oczywiście bardzo popularny, posiadający szereg fajnych właściwości. O tych właściwościach, o tym, jak go można stosować, oczywiście materiały na kanale są, na które serdecznie zapraszam, ale dzisiaj w jaki sposób przygotować maść propolisową. I tu dam dwa przykładowe przepisy. Pierwszy, o wiele, wiele łatwiejszy. Tutaj musimy mieć dwie rzeczy. Wazelinę kosmetyczną i propolis. Oczywiście zakup propolisu też nie jest taki prosty. Musimy sięgnąć po propolis, który będzie jak najlepszy. Doskonale sobie zdajemy sprawę, żeby kupić coś zdrowego, fajnego, to nie tak prosto niestety to przychodzi, ale kiedy już zakupimy taki propolis i mamy wazelinę kosmetyczną, możemy przejść do stworzenia maści. Te dwie rzeczy musimy oczywiście rozpuścić i wymieszać. Robimy to w najprostszy sposób w kąpieli wodnej. Czy to robiąc to takimi bardziej domowymi sposobami tą kąpiel wodną, czy oczywiście używając jakiegoś specjalnego naczynia, ale chodzi, żeby to rozpuścić i wymieszać. Pamiętajmy jednak, żeby udział tego propolisu nie przekraczał 30%. Czyli do 30% propolisu, a reszta, żeby to była wazelina kosmetyczna. Mamy dwie rzeczy, wrzucamy do kąpieli wodnej, rozpuszczamy, mieszamy i takie coś możemy jeszcze przecedzić, żeby te grudki, które niekiedy niestety zostają, nam po prostu nie przeszkadzały. Studzimy, oczywiście wcześniej przelewamy do pojemniczka, w którym będziemy trzymać tą maść, studzimy i już mamy maść propolisową, którą możemy stosować na szereg fajnych rzeczy. Ale jest też drugi przepis, troszkę bardziej skomplikowany, z dodatkiem alkoholu. I tutaj potrzebujemy około 50 gram propolisu i pół litra alkoholu. Ale pamiętajmy, żeby ten alkohol był, zawartość alkoholu w nim, żeby nie przekraczała 70%. To oczywiście zalewamy, mieszamy i odstawiamy na 2 tygodnie w ciemne miejsce. Pamiętajmy tylko, że codziennie przynajmniej raz, dwa razy musimy to wstrząsnąć. Najlepiej, żeby to było 3 razy, żeby po prostu to było mieszane codziennie przynajmniej te 2 razy. Po tych 2 tygodniach na dzień do lodówki, później do normalnej temperatury, żeby to złapało tą temperaturę pokojową i przecedzamy. I teraz możemy przejść do tego głównego zadania, czyli stworzenia maści. 100 ml tego, można powiedzieć, płynu i 100 gram wazeliny. Wrzucamy to znowu do kąpieli wodnej. Nie znowu, tylko w tym przypadku też mieszamy to w kąpieli wodnej. Mieszamy, studzimy i mamy maść propolisową. Oczywiście maść propolisowa to coś pochodzące od pszczół. Mamy jakąkolwiek alergię na produkty pochodzące od pszczół, uważajmy. To jednak może spowodować spore problemy. Jak zawsze spróbujmy w taki sposób, żeby sobie nie zaszkodzić. Zawsze uważajmy na tą alergię. A tą maść propolisową oczywiście możemy stosować na całą masę rzeczy, czy to na poprawę jakości skóry, czy na włosy, na łagodzenie podrażnień. Cała masa fajnych zastosowań, bardzo prostych. I pamiętajmy, że oczywiście taką maść możemy kupić w sklepie. I bardzo często, najczęściej będzie ona naprawdę wysokiej jakości, tylko że jeśli mamy możliwość, i to taką prostą jak w przypadku tych maści propolisowych, stworzyć coś w domu z tych składników, które wiemy skąd pochodzą, jak zostało to przygotowane, to lepiej zróbmy to w domu. Oczywiście jeśli mamy czas i chęci. Dziękuję za uwagę, zapraszam na inne materiały, zapraszam też do zasubskrybowania, ocenienia, skomentowania. Do usłyszenia ponownie.